dziewiątego sierpnia. Miłość jest wszędzie, a ja kocham i jestem kochana. Uniwersalna moc nigdy nas nie ocenia ani nie krytykuje. Akceptuje nas jako naszą własną wartość. Odzwierciedla nasze przekonania w naszym życiu. Jeśli chcę wierzyć, że życie jest pełne samotności i nikt mnie nie kocha, właśnie to znajduję w swoim świecie. Jednak jeśli chcę pozbyć się tego przekonania i przyznać przed sobą, że miłość jest wszędzie, a ja kocham i jestem kochana, należy zatrzymać się na nowej afirmacji i ją często powtarzać. Wówczas stanie się to dla mnie prawdą. Od teraz do mojego życia przyjdą kochający ludzie. Ludzie, którzy już w nim są, staną się bardziej kochający, a ja łatwo znajdę sposób, aby wyrażać miłość do innych.